Cześć wszystkim, witam Was na kanale Twinny Sphere, ja jestem Emilia i dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym tabu. E, tak jak wiecie, w sobotę o piętnastej łamiemy sobie tematy tabu, a dzisiaj, słuchajcie, rozmawiamy sobie o historii, która nie myślałam, że kiedykolwiek mi się przytrafi. E, jest to historia o tym, jak chciano wykupić dosłownie moją przyjaźń. E, więc mam nadzieję, że taki tabu story time połączone Wam się spodoba. E, a dla tych, którzy są fanami story time, to jestem pewna, że Wam się spodoba. <laughs> E, a słuchajcie, teraz zanim zaczniemy, proszę Was o łapkę w górę oraz subskrypcję mojego kanału, żebyście nie zapominali oglądać moich filmów oraz aby ten kanał rósł, kanał, kanał rósł i żebyście mnie mogli wspierać. Słuchajcie, dobra, zaczynamy bez wygłupów. Czas start. Żeby móc opowiedzieć Wam tę historię, musimy się cofnąć dwa tygodnie do tyłu i dwa tygodnie temu wydarzyło się coś, o czym nie, <laughs> po prostu nie wiem, nie spodziewałam się tego nigdy w życiu, że mi się to stanie i że mi się to przydarzy. Był piękny, piękny dzień, słuchajcie, najpiękniejszy w ogóle dzień chyba w, w lecie tutaj w Sztokholmie, no po prostu gorąc, gorąc. Tego samego dnia miałam photoshoot, tą sesję zdjęciową w moim studiu w Pole Dance, tutaj sobie możecie zobaczyć zdjęcia. Później mieliśmy grilla, bo mój tata miał wartę na łodzi, więc my mamy tak jakby łódź i nasi wujkowie też mają łódź, więc um, wszyscy nasi znajomi, nasz wujek byli tam, spaliśmy na tych łodziach, znaczy ja nie spałam, ale do tego dojdziemy. Byliśmy tam spać, grill i tak dalej. Na drugi dzień miałam egzamin, także słuchajcie, był piękny dzień, naprawdę pierwszy raz ja i Wiktoria, to moja przyjaciółka, która cały czas towarzyszy mi w tę historię, przez tą historię. Um, akurat pierwszy raz, słuchajcie, chciała w ogóle się kąpać w morzu, bo e, stwierdziła, że jest tak piękny dzień, że po prostu chce się wykąpać. No i słuchajcie, my mm, zostaliśmy zaproszone na imprezę. Zaprosiliśmy, zaproszone zostaliśmy przez mojego znajomego, naszego, naszego wspólnego znajomego. I to miała być wystawna impreza w najlepszym barze w Sztokholmie, miałyśmy się pięknie ubrać i ten chłopak zabukował bar, będzie płacił za wszystko, później zabukował hotel, tam też będzie płacił za alkohol, wszystko jest zabukowane, gotowe do tego, żeby się bawić, mamy tylko przyjść i pięknie wyglądać, bo po prostu chcę kobietę z klasą sobie zaprosić. Także stwierdziłyśmy, że okej, mimo że jest ten rodzinny grill, tam będą w sumie tylko moi wujkowie i moje ciocie, więc pojedziemy sobie tam, tym bardziej, że chciałyśmy gdzieś wyjść, dawno nie wychodziłyśmy. E, więc stwierdziliśmy, że okej, nie znamy tego gościa, ale pójdziemy, a co, raz kosi śmierć, jak tak ma być super, no to idziemy. No i wyobraźcie sobie, że jedziemy, oczywiście już czerwone flagi się pojawiają na samym początku historii, kiedy ten, słuchajcie, chłopak e, w ogóle zaczyna być jakieś problemy. Mamy być w ogóle na osiemnastą trzydzieści w mieście. Ja sobie myślę na osiemnastą trzydzieści, na osiemnastą trzydzieści to ja się ledwo mówię, ogarnę życie. No że na osiemnastą trzydzieści, ja mówię na dwudziestą, to jest w ogóle najwcześniej. Kto wychodzi na miasto o osiemnastej trzydzieści? A excuse me, kurde. No ale myślimy sobie, może zabukował tam jakiś obiad, bo coś tam było o obiedzie mówione, no możliwe. Ale stwierdziliśmy, że nie przyjdziemy do osiemnastej trzydzieści, chcemy przyjść na dwudziestą, no więc e, zgodziliśmy się na tą dwudziestą po jakichś tam szarpaninach, w ogóle nie wiadomo było, czy na pewno tam mamy przyjść, czy będzie to miejsce. Wszystko się robiło, zaczę-, zaczęło robić takie shady, wiecie o co chodzi, no ale już, wiecie, już umówiłyśmy się, słuchajcie, pojechałyśmy, e, Po prostu w jakimś speedzie. Ja pojechałam na sesję, później pojechałam e, od razu, słuchajcie, na tego grilla. Byłyśmy tam na grillu, to dosłownie półtorej godziny. Była taka piękna pogoda, tak chciało nam się jeździć na kółku na łódce, no i ale żeśmy nie pojechały, no bo jak mamy się kąpać, jak zaraz idziemy na imprezę, więc wyszykowałyśmy się i jechałyśmy godzinę do miasta stamtąd, gdzie my mamy łódź. Godzinę, słuchajcie, telekomunikacją, w szpilkach, we wszystkim jedziemy do tego miasta. No i tutaj zaczyna się, słuchajcie, historia. Przyjeżdżamy i cały czas do nas dzwonią, gdzie jesteście, gdzie jesteście, gdzie jesteście, gdzie jesteście. No więc my mówimy, jesteśmy już w drodze, zaraz będziemy, o co chodzi. Zachodzimy, no i mieliśmy iść do baru, gdzie, który miał być zabukowany. Okazuje się, że tego baru nie jest zabukowany. Pierwszy bar, bo to miało być parę barów, wiecie o co chodzi. Pierwszy bar jest w ogóle niezabukowany, więc stoimy i mówimy, gdzie my mamy wejść. Jest piątek, kurde, po południe, czy tam sobota, czy piątek, nie wiem co to było. Jak yy, sobota. Jak my mamy wejść? Przecież bary są full up, full up. Nikogo w ogóle nie wpuszczają, więc co sobie wyobrażam? No już się troszeczkę zdenerwowałam, ale mówię, okej, może pójdziemy do tych pokoi hotelowych, może coś tam porobimy, a potem pójdziemy do tego, gdzie faktycznie mam za, e, zabukowany stolik. Najlepsze jest to, że witamy się z wszystkimi, ale okazuje się, że tam tego chłopaka, który za to wszystko płaci, nie ma. On sobie poszedł do hotelu z dwoma dziewczynami, coś tam wziąć, przynieść, nie wiem o co chodzi. Więc ja mówię, okej, super, no to poczekam na niego chwilę, stoję tylko na e, odpieprzona, jak normalnie nie wiem co, e, przyczepa e, na otwarcie festynu, no i czekam, czekam, słuchajcie, mina piętnaście minut, ja mówię, o co chodzi, kto to go zna, kto go zna, gdzie on jest w ogóle. I się cały czas są telefony, telefony i coś tam, wiesz, coś. Słuchajcie, okazuje się, że ten gościu nie przyjdzie do nas na dół, bo on jest w hotelu, on nie będzie schodził, on nie będzie w ogóle do nas wychodził. My możemy, jak chcemy, to wejść do kolejki i poczekać na niego. Poza tym okazuje się, że osoby poniżej dwudziestego, dwudziestego roku życia nie wejdą, nie wpuszczają. A tam wszyscy są poniżej dwudziestego roku życia oprócz mnie. Okej. Um. No więc ja zdenerwowana mega, w ogóle co to ma być? Idę do tego hotelu i z nim porozmawiam, jeżeli nie chce przyjść. Na szczęście hotel był bardzo blisko. Więc wzięłam Wiktorię, wzięłam nas wszystkich, ja mówię, słuchajcie, co wy tu będziecie stać, kurna, jak, nie wiem, jakieś stopy, idziemy, słuchajcie, i będziemy rozmawiać z nim. No więc poszliśmy, idziemy pod ten hotel, on wielce pan nie chce schodzić, ale w końcu zszedł. Słuchajcie, okazuje się, że do tych pokoi w ogóle nie wolno wchodzić wszystkim nam, tylko po jednej osobie. Okej. Schodzi. Słuchajcie, Wiktoria to nawet ręki nie podała, a ja do niego hej. I się go pytam, co to ma być? No co to ma być za sytuacja? Mówię, dziękuję Ci, że nas zaprosiłeś, ja wszystko rozumiem, ale co Ty myślisz, że jak Ty za nas zapłacisz, to my będziemy stać na jakiegoś celebrytę czekać pod hotelem, kurna czterdzieści minut czy czterdzieści pięć, bo on nie będzie schodził i się okazuje, że jeszcze nie wiadomo, czy w ogóle Wiktoria może wejść i reszta tych, mówię, dzieci. Ja mówię, jeszcze w dupie mam Wiktorię, bo ona wejdzie, ja mówię, ją wszędzie wpuszczą, nieważne ile ma lat, ją zawsze wpuszczają, bo my się zawsze dobrze wyglądamy. I wiecie, ładnie się uśmiechniemy, oni nas i tak wpuszczają, wiecie o co chodzi? Ja mówię, Wiktorię wpuszczą, mnie wpuszczą, ale ja mówię, ich w ogóle o co chodzi, nie? Okazuje się, słuchajcie, że w ogóle nikt tego chłopaka nie zna, w ogóle nie wie, nie wie kto to jest za bardzo, to jest jakiś tam znajomy znajomych, każdy. On nawet nie wie, ile ci ludzie mają lat, bo on tylko zapłacił tylko po to, żeby oni przyszli.
Ja mówię, wiesz co, okej. Albo idziesz to załatwić z ochroniarzem, żeby nas wpuścili, jeżeli jesteś takim celebrytą, albo mówię, stąd idziemy. On, że on wszystko załatwi, i, ale w ogóle się stał obsrany, w ogóle nie wiedział, o co chodzi, nie wiem, w ogóle wyglądał jak jakiś kurna frojtek, przyczłap, normalnie nie wiem skąd, nie wiem skąd on się wczasnął normalnie, jak jakiś szczur, no dosłownie, nie to, żeby kogoś obrażać z brzydoty, tylko ja mówię po prostu po, po minie, hm, cześć, hm, hm, do mnie, okej. Włosy sprayem zrobionym srebrnym, nie pofarbowane na spray na srebrno, okej. Bogacz, no bo bogacki się znalazł, wszedł do hotelu, słuchajcie. I ja mówię, że ja muszę wejść do tego hotelu, nie interesuje mnie to, idę się załatwić, muszę się napić czegoś. Normalnie yy, zdysza na gorąc, jak nie wiem, a ja kurwa w tych sukniach farbowanych, wykrochmalonych stoję jak debilka. Poszłam, słuchajcie, co się okazuje? Słuchajcie, on poszedł do hotelu i z góry patrzył z okna na dół, do, bo wszyscy tam czekają na dole, na tym, pod tym hotelem na niego, nie? Czeka on, patrzy się na ich stołu, mówi tak. Nie życzę sobie, żeby one przyszły, one na mnie nakrzyczały bez powodu. Przecież powiedziałem, że możecie czekać. Excuse, kurde moi? Hmm, okej. Po pierwsze, to wkurwiłam się tylko tym, że on w ogóle myślał, że ja w ogóle to będę chciała wejść. Ale ja nie chciałam. Eee, <laughs> ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Potem w, w tajemnicy mój znajomy w tym hotelu pokojowym powiedział mi, że w ogóle to jest zaproszone trzynaście osób, a tylko dziesięć może wejść, z tego względu, żeby on sobie wybrał, kto jest najfajniejszy dzisiaj. Czujecie, kurde, bazę? On będzie wybierał. Ja mówię, ty chyba sobie kpisz. Ja mówię, z tym pyskiem mnie nigdy w życiu nikt nie, kurde, nie zobaczy nigdzie. Normalnie wstyd i hańba i kurde, nie wiem, po prostu mm, bida z nędzą. Mówię, normalnie wychodzę, normalnie, nie wiem, ty byś, nie wiem, co bym musiała normalnie wziąć róże pod stopy normalnie rzucić, nie wiem, wycałować mi normalnie palce u stóp, brud między stopami zlizać i bym normalnie nie weszła tam, nie weszłabym tam. Ja mówię, co ty, on myśli, że ja tam w ogóle chcę wchodzić, a Wiktoria już na pewno nie. Słuchajcie, on, ja schodzę, a okazuje się, że on zszedł minutkę przede mną, tam pół, pół sekundy, kurde, przede mną. I bez tych dziewczyn w ogóle z tego hotelu, nie wiem, co tam się skończyło. I wszystkie te gówniarstwo stoi razem z Wiktorią tam, bo czeka na mnie. I on przechodzi koło nich i nawet na nich nie patrzy. Dopiero jeden taki garbusek młody podleciał do niego i zapytał się, czy oni mogą z nim iść. A on w ogóle, wiecie, jeszcze w wchodzie nawet się nie zatrzymał. Do niego, nie wiem, coś musiał powiedzieć, że ten ma... I poszedł dalej. Nie zatrzymał się, nie obrócił nic. A ten garbusek wziął, powiedział im, że jednak mogą iść za nim i zobaczyć, czy w ogóle ich wpuszczą w ogóle, bo, bo to w ogóle tam ich mają nie wpuścić, ale w ogóle, że jest szansa w ogóle tam stanąć, w ogóle stanąć koło tej po prostu wielce mości w tej kolejce. I oni, jak wam mówię, jak wam mówię, że te dzieci wzięły swoje rzeczy, tak o jak stoją, to tak biegły za nim, gdzie on się nawet na nim nie zatrzymał, nie spojrzał, tak za nim biegły, że nogi chcieli połamać. Ta dziewczyna jedna, co tam była na dole, bo były dwie dziewczyny u góry, jedna na dole.
W ogóle to wyglądała... No. Buty miała brudne, w ogóle elegancko, tak? Buty były osiemnaście, no osiemnaście lat dziewczyna, ja nie wiem. Ej, jak wam mówię, że ona biegła po swoje życie, to ona biegła po swoje życie i po życie swojej matki, babki i ojca. Ona nogi gubiła, buty, to ja myślałam, że spadną z stóp. Tak biegła, tak biegła, że w tę kolejkę wejść z tym, kurna, patafianem. Czajcie to? Normalnie jak ja to zobaczyłam z Wiktorią, to my takie oczy, takie oczy. A jeszcze ja się tak darłam na niego przy tym hotelem, już tak wkurwiona, że normalnie nawet ochroniarze się patrzyli, nie? O co chodzi w ogóle? Oni nawet nie chcieli do mnie podejść normalnie. Ja byłam w takiej furii, ja mówię, to ty sobie człowieku chyba kpisz, nie? Jak oni zobaczyli na mnie te dzieci, normalnie wszyscy się tam patrzyli, ja mówię, gdzie oni lecą, po co oni lecą? Rozumiecie, że te gnoje polecieli, żeby tam stanąć w tej kolejce? Dosłownie tak, jak oni są. Czy zobaczyć, czy w ogóle ich wpuszczą z tym wielce mościem? A co jest najlepsze, mój znajomy powiedział tam, który jest tam u góry, nie? Że on w ogóle nie idzie tam, jak on nie chce, żebyśmy tam poszli, to to ma w ogóle być zachowanie, wiecie, też jest mega oburzony. I ja, wiecie, idziemy stamtąd z Wiktorem, ja do niego dzwonię, znaczy dzwonię do niego i mówię, gdzie jesteście, a on mówi, że jesteśmy w pokoju, a ja za chwilę do niego piszę S M S a i mówię, wiecie co, jak chcecie, to wbijcie do mnie na chatę, napijemy się czegoś, możecie jechać. A on do mnie gada, że on poszedł. On poszedł za nim, za tym, wiecie. Ja mówię, ja pitole. No nawet po prostu prostytutka. Kurwa. Się za drinka nie sprzedaje. I czajcie to, że weszedł tam, do tej kolejki jakimś cudem. Wszedł tam do tego baru i ja do niego piszę, słuchaj, co ty jesteś? Mówię, chyba kurna na łeb, żeś upadł, normalnie to też się tak porządnie cię wtrząsło. A on, że poczekaj, nie pisz, bo on nas chyba będzie wyrzucił, wyrzucić chciał, bo zwróciliśmy uwagę i on chyba nas będzie chciał wyrzucić. I on zrobi wszystko, żeby tam zostać. Czajcie to? Za drinka! Za... Czajcie to? Muszę normalnie mówić w głosie, bo mi normalnie YouTube ściągnie. Czajcie to, czajcie wy to, że normalnie za drink, za stolik w barze on przyszedł, nowobogacki włości pan, i zapłacił sobie trzynaście osób, z dziesięć będzie wybierał i jeszcze on w ogóle nie wie, czy w ogóle wejdziecie. A cały ring. I stoi. I stoi i masz stać tam jak kurna to ciele malowane we wrota, się na niego patrzeć i czekać na łaskę. Tragedy, tragedy, tragic, tragedionde. Jakbym wiedziała, jak się mówi po włosku, to bym powiedziała, ale nie wiem. Po prostu, po prostu nie, no nie, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, ale chciałam tylko powiedzieć, że to jest taki morał z tej całej historii. Po prostu to jest tabu z story time połączone. Ja po prostu jestem tak zażenowana tą historią, że mi jest wstyd w ogóle opowiedzieć, że takie coś miało miejsce i cały czas miałam naszyjnik, to super. Jest mi normalnie wstyd, po prostu, że moja stopa, moja po prostu piękna, wypolerowana stópka z pedicure, manicure, tip top, always, wzięła, postanęła na tym chodniku, co normalnie to szumowina. Co sobie myślała? Że on kupi mój czas, który ja mogłam spędzić z rodziną, czajcie to? Mogłam się kąpać, mogłam pić normalnie, wiecie, nasz alkohol z Wiktorią, normalnie w, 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 na łonie natury z najbliższymi, dobrze się bawić, słuchać muzyki, jeść grilla, karkóweczkę, wszystko. A ja, żem pojechała, spocone pachy miałam po tego gnoja. I żem się musiała wrócić. I wróciłam się do domu. No bo gdzieżem miała jechać, jak tam jest daleko, iść na łódź. A wszyscy już napili się, więc nikt po nim nie wiedział tam. Po prostu y, zmarnowałam mu czas, moją energię, moje szczęście, moje normalnie dobre serce. Po prostu jakbym mogła, to bym mu na pysk napluła. On jeszcze, wiesz, w ogóle był normalnie obrażony, że my w ogóle na niego głos wzięłyśmy, podniosłyśmy. Ja sobie myślę, człowieku, ty to się, że normalnie ci na pysk naplułam. Normalnie tak jak ja weszłam, tak ci naplułam na pysk. Ale wyszliśmy do takiego, słuchajcie, doszliśmy do wniosku, że przecież jakby tam nikt nie wszedł z nim, to przecież jak on by się zorientował w tym barze, że nawet sobie za pieniądze nie może kupić znajomych, za pieniądze, to on normalnie by poszedł się pod pociąg rzucić. Jak on by sobie normalnie dał sobie sprawę sobie zdał, jakim on jest normalnie gówno, normalnie nic, zero, no nie wiem, co ja mam inaczej wytłumaczyć. Nagrywam! Max, nagrywam, pa!
Myślałam, że chcesz buzi.
Maksik, odejdź. Nie chcę, albo chcę! Ma takich pieniędzy na tym świecie. Na takich pieniędzy na tym świecie, normalnie na tym wszechświecie, w tej galaktyce, normalnie w tej, nie wiem w co wy chcecie, w tym nieskończoności, które kupi wasz czas, waszą przyjaźń, waszą cokolwiek, cokolwiek. Pieniążki to sobie można kupić. Sobie można kupić nowe buty, jak on chce. Ale nie mój szacunek i nie mój czas. No po prostu, jak ja o tym mówię, to normalnie mi się scyzoryk w kieszeni otwiera. Nie wiem, co mam powiedzieć. Nieważne normalnie, ile ktoś ma pieniędzy, czy to jest kurna jakiś Johnny Depp z pieniędzmi, czy to jest kurna Johnny Bravo, czy kurna Johnny... Johnny inny, inny Johnny, albo Johna, Joanna Krupa na przykład. Nie ma takiej ilości pieniędzy, która mnie kupi. I ja po prostu błagam do Boga, że wy też nie jesteście tacy, którzy po prostu za złotówkę by przelecieli normalnie yy, w skroś Bałtyk. Bo są tacy ludzie, co są po prostu sprzedajnymi kurwami. Normalnie są tak. Bo wiecie co, przynajmniej normalnie yy, taka właśnie mm, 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 pójdzie, świadczy usługi, dostaje za to pieniądze. Mm? A wy się po prostu na o gołym pysku, wy, nie mówię wy, <laughs> nie mówię, nie mówię wy. Tacy ludzie o gołym pysku idą i się jeszcze kuna uchachają. Normalnie w pyskiem pluje, że oni myślą, że normalnie bierze deszcz, wpada. Po prostu no comment. Normalnie I can't. Nie wiem, jak wam powiedzieć, jak ja mam skomentować tę sytuację. To jest po prostu tabu. Nie, to nie jest tabu. To jest po prostu porażkos. I tyle mam w tym temacie do powiedzenia. Proszę was, nieważne, nie ma takich rzeczy, takiego mężczyzny, który będzie za was płacił, a wy macie siedzieć w, do- macie siedzieć w domu i go gnoi, i będziecie gnojone. Albo nie wiem, że ktoś wam coś zrobił za pieniądze, to wy macie, to wy, to wy macie coś.
Nie ma, nie ma. Najważniejsze jest to, żeby zawsze być, słuchajcie, niezależnym finansowo. I to mówię najczęściej, najbardziej tutaj do kobiet. Zawsze niezależna finansowo, nieważne, nieważne z jakim ty jesteś facetem, czy ty jesteś kurna z bilionerem, czy z trilionerem, czy jesteś kurna z Marcinem spod Biedronki, czy ty jesteś kurna z ja nie wiem z kim, po prostu szejkiem arabskim. Nigdy w życiu nie bądźcie zależni od faceta, nieważne w ogóle w czym, ale nigdy przez pieniądze, ani w przyjaźni, ani w miłości, ani w związku, ani w rodzinie, ani... Macie własne pieniądze? To jesteście panami własnego losu. Umieć liczyć na siebie i taka jest, słuchajcie, z tego morał i taka jest historia. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, że Wam kurna przestrożyłam normalnie. Ja nie wiem, jak widzicie, jak ja minę szczeram, normalnie się to tak, jakby mi normalnie kogut nasrał na łeb. Bo ja normalnie jestem po prostu wykończona myślą o po prostu tej sytuacji, po prostu wykończona. Mi nie jest... W tym wszystkim to mi jest tylko żal jego. Tego kurna właśnie Freudka Nowobogackiego. Bo wiecie co? Pomyślcie sobie, jak on mało musi być wartym po prostu człowiekiem. W sensie, jak on musi mało sobie myśleć, o to mi chodzi. Jak on kupuje sobie znajomych, bo ich normalnie nie ma. To co on sobą reprezentuje? Za pieniądze klasy się nie kupi. Człowiek ze wsi wyjdzie, a weź człowieka nie. I taka jest prawda. Moi drodzy, dziękuję Wam za ten film. Przepraszam Was za wszystkie te dźwięki. Zawsze nagrywam, jak nikogo nie ma w domu, ale dzisiaj jest po prostu jakiś Armagedon, co się tutaj dzieje. Ale słuchajcie, chciałam naprawdę Wam to opowiedzieć, bo czuję, że to jest czas mój, żeby po prostu opowiedzieć tę historię. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się, słuchajcie, spodobało. Dajcie kciuczka w górę, jeżeli tak. I w komentarzach napiszcie mi po prostu, co Wy w ogóle sądzicie o tej sytuacji. Jak Wy byście zareagowali w tej sytuacji? Co Wy byście zrobili? Napluć na pysk, czy napluć na pysk? Co sądzicie? Piszcie tam na dole. Może, słuchajcie, wydaje się tutaj agresywna. Wiadomo, ja bym nikomu na pysk nie napluła. Wiecie, o co chodzi? Tutaj od razu disclaimer, może na końcu, ale to takie, wiecie, w przenośni. I na serio, powiedzcie mi, co wy byście w takiej sytuacji zrobili, bo dla mnie normalnie opadają mi normalnie ręce. I naprawdę, i naprawdę w tym wszystkim najbardziej mi jest szkoda tego chłopaka. On naprawdę musi być mocno, nie wiem, czy zdesperowany, czy po prostu może przechodzi jakiś ciężki okres, czy coś jest po prostu nie tak. Także, co wam mogę powiedzieć? Tak naprawdę na końcu tej historii Wam powiem, że ci, którzy właśnie się tak zachowują, mają najgorzej, więc nie można być zawi- po prostu nie, że zawistnym, tylko złym, tylko bardziej po prostu im współczuć i to, i to jest prawda. I dziękuję Wam ślicznie po prostu za w ogóle wysłuchanie tej historii, bo to była przeprawa. Ja wiem, że to była przeprawa, ale może było warto to usłyszeć, żebyście po prostu zrozumieli, jak pieniądze mało dają szczęścia tak naprawdę ludziom. Co mam chcę powiedzieć? Słuchajcie, yy, może dają mało szczęścia pieniądze, ale jakieś tam szczęście na pewno dadzą, więc jeżeli chcecie, żebym się rozwijała i może kiedyś zarabiała jakąś kasę z tego YouTube'a, <laughs> to mnie możecie zasubskrybować, udostępnić dla waszych znajomych, może będą chcieli obejrzeć, może wam się spodoba. E, pamiętajcie, że jak mnie oznaczycie na Instagramie, a poza tym to jest mój Instagram. E, <laughs> co ja w ogóle robię? Słuchajcie, jestem zmęczona. To was udostępniam. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie, buziaczki i papa. Siemka!